Mazurek nas zrobiły koło gospodyń Lipowianki, zrobiły mazurka na kruchym cieście z masą pistacjową. Zarabia się kruche ciasto, no i piecze się, ozdobić trzeba kraje. Później się do pieca trzeba upiec i później masę. Najpierw się kładzie masę z konfitury porzeczkowej, tu jest, i masa kajmakowa mieszana z serkiem mascarpone. Wyłożyć na mazurka i pięknie ozdobić. No trzeba to włożyć dużo pracy w tego mazurka, dużo serca.
Dzień dobry. Jesteśmy z koła gospodyń wiejskich Lipowianki. Nasza palma jest tradycyjna, znajduje się w niej jemioła, bukszpan, jałowiec, leszczyna, wysuszona wiklina i to wszystko jest otoczone bambusem. Również mamy zrobione kwiatki, które są tutaj widoczne. I jeszcze mamy, bo zapomniałam, sosnę turecką. Taką palmę wykonywaliśmy 2 godziny, ale wcześniej były przygotowania, były robione kwiatki z bibułki przez wszystkie panie.
Kaś był Jonicku, kaś był do rana, u dziewczyny u jednej, bo była sama, u dziewczyny u jednej, bo była sama. Pić mi nie dała, jeść mi nie dała, całą nockę się kureczkę głaskać kozała, całą nockę się kureczkę głaskać kozała.